Przyjaciel Kołaczkowskiej pokazał nagranie sprzed lat, serce pęka. Odejście Joanny Kołaczkowskiej ponownie poruszyło internautów. Niemal pół roku po śmierci uwielbianej artystki bliski przyjaciel opublikował archiwalne nagranie z jej udziałem, które jednocześnie wzrusza i bawi fanów. Film ze wspólnym występem szybko robi furorę w sieci, a internauci nie kryją emocji i tęsknoty za gwiazdą kabaretu Hrabi. Archiwalne nagranie Joanny Kołaczkowskiej. Fani poruszeni. jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Filip Cembala, czyli aktor i bliski przyjaciel Joanny Kołaczkowskiej, udostępnił w mediach społecznościowych nagranie, na którym pojawia się z artystką. Wideo pokazuje ich wspólny moment, w którym oboje, owinięci w koce, prezentują swój talent i dystans do siebie. To właśnie takie autentyczne ujęcia przypominają fanom nie tylko humor Joanny, lecz także jej ciepło i naturalność. Najniezastąpniejszaśko, miłego dnia, najkochańsza, napisał Filip Cembala na Instagramie. Fani reagują wzruszeniem i śmiechem. Wspomnienie Joanny Kołaczkowskiej. Internauci są poruszeni. Nagranie błyskawicznie zebrało setki komentarzy. Pod postem Filip Cembala napisał między innymi: Najniezastąpienaśko, to już prawie pół roku, a tęsknota, pije trzecią kawę dzisiaj. A ty, co poruszyło wielu obserwatorów. Internauci odpowiadali mieszanką śmiechu i łez. Część przyznawała, że film ich wzruszył, inni dziękowali za przypomnienie tej wyjątkowej artystki. Dla wielu to również okazja, by jeszcze raz zobaczyć Joannę w znanym i lubianym wydaniu. Ale tęsknię za Joasią, cudowna artystka. Niezapomniana kobieta. Piękne nagranie, dziękuję za nie, pisali fani. Joanna Kołaczkowska nie żyje. Polacy wciąż ją wspominają. Joanna Kołaczkowska zmarła siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku po ciężkiej walce z glejakiem, pozostawiając po sobie ogromną pustkę w polskim środowisku kabaretowym i w sercach fanów. Jej memoriałowe posty i archiwalne nagrania, takie jak to udostępnione ostatnio przez Filipa Cembalę, pomagają zachować pamięć o artystce, której talent i poczucie humoru łączyły pokolenia.